Zadanie trzydzieste pierwsze. Dany jest trójmian kwadratowy o współczynniku trzy przy najwyższej potędze. Wierzchołek paraboli będącej wykresem tego trójmianu ma współrzędne pięć i minus dziesięć. Wyznacz wartość tej funkcji dla argumentu równego dziesięć. No dobra, tutaj biorą nas na znajomość oznaczeń, ewidentnie, ale mamy wierzchołek. Mamy trójmian kwadratowy f, czyli funkcja f od x, tak po naszemu, po staremu. No to jak mamy wierzchołek, no to to będzie a x odjąć p kwadrat dodać q, gdzie p i q to są współrzędne wierzchołka, a a to jest współczynnik przy najwyższej potędze. No dobra, no to w takim razie nam wychodzi nic innego jak trzy x odjąć pięć do drugiej minus dziesięć. To jest nasza funkcja, nasz trójmian kwadratowy. A my mamy obliczyć wartość tego trójmianu dla dziesiątki. No dobra, nie było powiedziane, że musimy wyznaczać w postać ogólną, no to podstawiamy tak jak jest. No to mamy trzy, dziesięć odjąć pięć, do drugiej odjąć dziesięć. No i teraz tylko kolejność wykonywania działań, czyli dziesięć odjąć pięć to jest pięć, do drugiej to jest dwadzieścia pięć, razy trzy to jest siedemdziesiąt pięć, czyli siedemdziesiąt pięć odjąć dziesięć, czyli to będzie sześćdziesiąt pięć i mamy to.